Dzień dobry Państwu, zapraszam na kolejne wydanie Info Dnia. Mamy dzisiaj osiemnasty dzień stycznia. Marcin Borkowski, zapraszam. A w dzisiejszym wydaniu Info Dnia poszukiwanie sprawcy kradzieży w Bydgoszczy, kontrolę jakości powietrza w Solcu Kujawskim, otwarcie nowej wystawy czasowej Nabytki Muzeum w Muzeum Solca, Tropiciele w Betlejem, czyli jasełka przedszkola niepublicznego Dinuś, nowi wicewojewodowie w województwie kujawsko-pomorskim, sport i na koniec pogoda. Zapraszam. Funkcjonariusze Komisariatu Policji Bydgoszcz-Błonie apelują do społeczności o wsparcie w identyfikowaniu osób, których zdjęcia widzą Państwo na ekranie. Osoby mogące rozpoznać mężczyzn ze zdjęć lub posiadające informacje na temat potencjalnych sprawców proszone są o bezpośredni kontakt z policją lub osobiście lub telefonicznie. Śledczy z bydgoskiego Błonia prowadzą dochodzenie w sprawie kradzieży konsoli do gier o wartości ponad półtorej tysiąca złotych, do której doszło dziewiętnastego grudnia między godziną czternastą osiem a czternastą jedenaście w sklepie przy ulicy Kruszwickiej w Bydgoszczy. Sprawcy, wykorzystując moment, moment nieuwagi personelu sklepu, dokonali kradzieży tego urządzenia. Monitoring sklepowy zarejestrował wygląd złodziei, a policja gromadzi obecnie informacje, które mogą pomóc w ich identyfikacji. Kontrolę jakości powietrza w Solcu Kujawskim. Z inicjatywy Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska w Solcu Kujawskim zostały wprowadzone intensywne kontrole jakości powietrza. Aby zapewnić dokładną ocenę stanu atmosfery w mieście, w różnych lokalizacjach ustawiana jest mobilna stacja monitorująca. Działania te mają na celu bieżące śledzenie i reagowanie na wszelkie zmiany w jakości powietrza, co jest istotne dla zdrowia i bezpieczeństwa mieszkańców. Otwarcie nowej wystawy czasowej Nabytki Muzeum w Muzeum Solca. siedemnastego stycznia w Muzeum Solca imienia Księcia Przemysła w Solcu Kujawskim zainaugurowano swoją nową wystawę czasową zatytułowaną Nabytki Muzeum. Wydarzenie to stanowiło piętnastą edycję corocznej wystawy, która podsumowuje działalność kolekcjonerską placówki. Podczas uroczystego wernisażu wręczono podziękowania dla osób i przedstawicieli instytucji, które w minionym roku przyczyniły się do wsparcia muzeum. Wystawa będzie dostępna dla publiczności od stycznia do marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i stanowi wyjątkową okazję do zapoznania się z najnowszymi nabytkami muzeum.
Tropiciele w Betlejem, czyli jasełka przedszkola niepublicznego Dinuś. Soleckie Centrum Kultury było dzisiaj świadkiem niezwykłego wydarzenia kulturalnego. Przedstawienie jasełkowego pod tytułem Tropiciele w Betlejem, zorganizowanego przez przedszkole niepubliczne Dinuś. To wyjątkowe wydarzenie było owocem intensywnej pracy nauczycieli oraz małych aktorów z przedszkola. Nauczycielki, czyli ciocie, z przedszkola Dinuś wykazały się niezwykłym zaangażowaniem w przygotowania do scenariusza i kostiumy, podkreślając znaczenie kreatywności i pasji w edukacji przedszkolnej. Dzieci, pełniąc rolę małych aktorów, wykazywały się entuzjazmem i kreatywnością, co zaowocowa- co zaowocowało pełnym i emocji barw przedstawieniem. Będzie ono na naszej antenie dostępne całe, a teraz zobaczmy jeszcze fragment. Nowi wicewojewodowie w województwie kujawsko-pomorskim. Województwo kujawsko-pomorskie przywitało dwóch nowych wicewojewodów, co stanowi znaczący krok w kierunku dalszego rozwoju regionu. Pierwszym z nich został Piotr Hemerling, reprezentujący Lewicę, który wcześniej pełnił funkcję burmistrza Kcyni. Hemerling będzie o odpowiadał za szeroki zakres polityki społecznej, nadzór nad Państwową Strażą Pożarną, rolnictwo oraz zdrowie. Drugi wicewojewoda, Michał Koniuch, związany z wojewódzkimi strukturami Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni, skoncentruje się na obszarze cudzoziemców i spraw obywatelskich. Jego zadaniem będzie przyspieszenie procesu wydawania pozwoleń na pobyt i pracę dla cudzoziemców, nadzór nad nieruchomościami i skarbem państwa, a także nadzór nad inspekcjami, w tym inspekcją transportu drogowego. Koniuch będzie również odpowiedzialny za współpracę z organizacjami porządkowymi.
Drodzy Państwo, sport. Unia Drobek Solec Kujawski zyskuje kolejne istotne wzmocnienie przed rundą wiosenną, witając w swoich szeregach dwudziestoletniego pomocnika z Kanady Andrew Szapowalowa. Młody zawodnik dzięki swojemu wiekowi uzyskuje status młodzieżowca, co jest dodatkowym atutem dla zespołu. Szapowalow, debiutujący w europejskim futbolu, wznosząc swoje umiejętności i energię, stanowi obiecujący, obiecujące uzupełnienie grupy. Wczoraj miało miejsce wyjątkowe wydarzenie dla polskiego sportu. dwudziesta rocznica debiutu Kamila Stocha, jednego z najbardziej cenionych skoczków narciarskich w zawodach Pucharu Świata. Uroczystość, która miała się odbyć podczas zawodów w Szczyrku, została niestety zniweczona przez nieprzewidziane warunki atmosferyczne. Zawody zaplanowane jako hołd dla wybitnego osiągnięcia Stocha zostały przerwane po wykonaniu skoków przez pierwszych czterdziestu zawodników. Mimo rozczarowania spowodowanego odwołaniem zawodów, jego wkład w świat skoków narciarskich pozostaje niepodważalny. No i oczywiście, drodzy Państwo, na koniec pogoda. Pogoda na jutro dla Solca Kujawskiego wskazuje na temperaturę około zera stopni w ciągu dnia i będzie się obniżać aż do minus trzech w nocy. Charakterystyczne dla tego okresu będą również niski indeksy U V oraz wysoka wilgotność osiągająca, uwaga, osiemdziesiąt trzy procent. Te warunki atmosferyczne są typowe dla zimowego klimatu w regionie, dlatego ubierzmy się ciepło i przygotujmy na zimne chwile. To już wszystko, drodzy Państwo, w tym wydaniu wiadomości. Ja serdecznie dziękuję, ale na koniec dodam, że przygotowaliśmy ciekawą wizualną niespodziankę. Obejrzymy zdjęcia Danuty Adamczyk. Wyjątkowe fotografie z pewnością pozwolą Państwu doświadczyć uroku zimy w naszym pięknym mieście. Zapraszamy do oglądania tych zdjęć po naszym serwisie. Dziękujemy bardzo serdecznie.